Siemano, witajcie, tutaj Wojan i dziś będę robił własną fabrykę gumy do żucia. Tak, będziemy sobie żuć gumę do żucia we własnej fabryce, rozumiesz to? Wojan Team, gumy z Wojan Team, poleca Wojan, dobra. Bierzemy sobie cytrynowy gumball, okej, i co? I co będzie tworzyło gumę o smaku cytrynowego gumbola? Dobra, sprawdzamy. Okej, otworzyłem jakieś drzwi i teraz klikam tutaj i co? Załaduj gumę. Okej, tutorial został zrobiony. Załadowałem gumę? Tak! Spójrzcie! Im więcej razy kliknę, tym więcej chyba będę sobie tutaj ładnie zarabiał, czy nie? Mnożnik razy 1. Okej, cały czas tylko jedną tutaj wyrzucam. Ile zarobiłem hajsu teraz w tym momencie? W sumie nie pokazuje mi tego. O, mam! Dwa pieniądze mam. Ktoś ma 640 tysięcy? Ej, to grubo. Czekaj, czy ja to muszę klikać, czy już nie muszę? Chyba już nie. Dobra, widzicie, już nie muszę, dobra. Spójrzmy, co mamy kolejnego. Póki co nie mam żadnej kasy. Tutaj nic nie kupię już. Ej, a co mam tutaj zrobić? A, otworzyć drzwi muszę. Okej, otworzyłem drzwi i ile zarobię teraz? O, patrz, robią gumy do żucia teraz. Cyk, okej, i pieniążki powinny tutaj zaraz wypaść z tego wszystkiego. Okej, chyba wypadają, dobra, ponieważ zarobiłem... Nie, nie zarobiłem nic. O, teraz, dobra, widzicie, klikam. Załadowałem i git. Widzicie, za każdym razem po prostu muszę to otwierać. Niestety muszę to robić ręcznie. Zaraz to ogarniemy w taki sposób, że nie trzeba będzie to robić ręcznie. Ulepsz gumy. Razy 3, dobra, za 100 robuxów, czyli będziemy razy 3 mieli chyba z błyszczącym efektem nasze gumy. Okej, one będą więcej pewnie pieniążków dawały. Spójrzcie, dobra. Otwieramy w takim razie. I pięknie, gumy tutaj wpadają i zobaczymy, ile teraz z nich zarobimy. Pyk! Widzicie? Powstały jakieś lepsze, ponieważ się świecą i zobaczymy teraz, ile pieniążków jest. 16, 20. Dobra, widzicie? Mamy 22 pieniążki. Idziemy teraz spróbować może kupić jakąś kolejną gumę, bo troszeczkę mamy mało pieniążków. Tak, stać nas. Cytrynowy gumball kolejny za 20 robuxów. Razy 2 mamy... Nie, teraz 2 dolary będziemy dostawać, super. Czy mamy coś jeszcze tutaj za pieniążki? Automatyczna zbiórka za 10 tysięcy to jest dolarów jakiś. Czekajcie, a może to się da kupić? Otwórz dłużej na 30 sekund. Nie, tego się nie da zrobić. O, tęczowy upgrader za 50 robuxów. Wszystko co za robuxy to od razu kupujemy, widzowie, bo oczywiście chcemy się rozwijać szybciutko, w sekundy. Chcemy przejść całego tego tycoona. Czy mamy tutaj jeszcze jakiś sklep? Mamy. Robux Shop. To mi się podoba. Zobacz wszystkie przepustki. Co to jest? Odwróć się szybciej. Czytnik wartości Gumbola. Dobra, kupię to, nie wiem po co, ale to kupię. Tęczowy upgrader parowy. A, to już mam. A, i to jest to coś, spójrzcie. Tęczowy upgrader parowy, jak to ładnie wygląda. Dobra, otwieramy teraz to wszystko i zobaczymy, jakie nam gumy z tego wypadną. Ej, śmiesznie w ogóle te gumy wyglądają. Ej, one zarabiają plus 3 dolary. Dobra, dzień dobry. Okej, tutaj nam pokazuje, ile pieniążków dostajemy za każdą gumę. Super, to otwieramy teraz tutaj przejście. Niech wszystkie gumy tutaj polecą. O, i one od razu zmieniają się do 3 dolarów. O, mogę SS? Spoko, screena bierz. Sprawdźmy, co mamy jeszcze tutaj w takim razie.
Brak drzwi zegarowych. Kupujemy to! I teraz cały czas będą te drzwi otwarte w takim razie. Może jeszcze VIP-a kupimy, kto wie, czy VIP nie daje po prostu więcej. Ej, te drzwi miały być cały czas otwarte. Okej, chyba teraz będą cały czas otwarte, więc to mi się podoba. A co my mamy tutaj? Tęczowy ulepszacz parowy. Nie ma wystarczającej ilości miejsca, aby twoja fabryka mogła pomieścić te dziąsła? O co chodzi? Ulepsz swoje miejsce lub usuń nie korzystając z nich. Co jest grane? A, muszę po prostu otworzyć to wszystko chyba tutaj i wyrzucić właśnie, widzicie? Chyba tak. Dobra, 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 to wyrzucamy w takim razie. Automatyczne zbieranie za 1000 kaski jest, a my już mamy 500, 600 kaski, ale to szybko leci, dobra. Wyłączyłem, włączyłem, super. Teraz podnieś limit gumy. Może to kupimy? Czekajcie. Chociaż nie, teraz nie potrzebujemy tego. Myślę, że automatyczne zbieranie sobie kupimy za 1000 od razu. Chociaż wiecie co? Teraz najbardziej będzie się opłacało kupić sobie kolejną gumę. No właśnie, bo przecież stać nas na tyle gum. Spójrzcie, pyk jedna guma, pyk druga guma, pyk kolejna. I mamy tych pieniążków jeszcze 400. Dobra, to pokazuje nam, ile mamy pieniążków. Ja tego nie zauważyłem od razu. Ole, lecą kolejne gumy, spójrzcie, za 6 na przykład tutaj jest dolarów. Okej, musimy teraz szybko otworzyć to, ten zbiornik, żeby tutaj dało się, wiecie widzowie, żeby tutaj dało się zarobić. O, spójrzcie, tutaj jest jakiś upgrader, który jeszcze więcej nam zarabia, więc to mi się podoba. Mamy już prawie 1000, ale to szybko leci. Dobra, otwieramy kolejne. Musimy dobić 1000, żeby automatycznie nam się otwierał ten... Załaduj gumę, żeby otwierało nam się to automatycznie, ponieważ te gumy tutaj wychodzą tylko wtedy, kiedy klikniemy. Dobra, pyk, kupujemy. O, no i automatycznie wychodzą. Automatycznie zbieraj prędkość 1. Aha, czyli to jest jakaś ograniczona prędkość, serio? Nie, no to trzeba wszystko kupować. Dobra, limit gumy podniesiemy w takim razie. Jest tutaj jeszcze jakiś Game Pass, może sklep z tycoonami, cechy tycoona, co to jest? To są odrodzenia, aha, spójrzcie, to teraz odrodzenia, to są RT, to są rebirthy chyba. Okej, ciekawe. Mamy już 5000 pieniążków, więc to mi się podoba. Idziemy kupić kolejne gumy balonowe i zobaczymy, jakie właściwie gumy nam się tam pokazują. O, ulepszacz gumy też sobie kupimy. Widzicie? Plus 20. <gasps> Plus 20? Czemu ja tego od razu nie kupiłem? Przecież to będzie nam zarabiało krocie. Widzowie, będziemy teraz milionerami dzięki temu. Bierzemy, bierzemy, bierzemy. Szybko otwieramy to wszystko. Spójrzcie, jak to jest drogie. 126, 150, ile to kosztuje? 126? Tam jakieś chyba jeszcze więcej kosztowało. To mi się podoba, patrzcie, już mamy 8000, 9000, dobijamy 10 000 i może stać nas na kolejny tutaj upgrader. Tak, stać nas. Ulepszacz gumy kolejny. Plus 100 daje, spójrzcie. Ej, no to jest taka moc, że to jest szok. Dobra, idziemy w takim razie teraz guma jagodowa kupujemy. Kolejna guma jagodowa. I jeszcze jedna guma jagodowa. Patrzcie, już prawie wszystkie gumy tutaj mamy, jakie są tylko możliwe. Tak łatwo się przechodzi tą grę? Dobra, i jeszcze raz. Dobra, i mamy 15 tysięcy na Kiwi Gumball. Czyli guma balonowa. Dobra, kupujemy.
I 25 tysięcy zaraz będziemy mieli, więc jak dobijemy, to od razu też to kupujemy. Pyk, kupione. Super! Limit gumy nam się pokazuje, że mamy powoli wyczerpany, w sensie zaraz będzie, więc zaraz musimy zwolnić tutaj i tutaj miejsce. Pyk, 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 pyk. Zwolniliśmy miejsce, ale przy okazji dokupujemy sobie jeszcze więcej miejsca. I za 15 koła kupujemy sobie prędkość 2, żeby nam szybciej to wszystko zbierało. Super, czy mamy jeszcze jakiś ulepszacz? Tak, tutaj widzę, że mamy jeszcze jakiś ulepszacz, więc sprawdźmy. Za 50 tysięcy idealnie nas stać, więc kupiliśmy. Co my mamy tutaj jeszcze? Za 70 tysięcy ulepszacz parowy kupujemy. Uuu, ale to będzie plus 250 to daje. To daje razy 2. Ale my zarabiamy, spójrzcie ile pieniążków. Dobra, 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 kupujemy jeszcze to. Błyszczący upgrader za milion. Ja nie mogę, jak te gumy wyglądają. Spójrzcie, co to się dzieje w ogóle. Okej, wszystko się tak świeci. Kupujemy kolejny ulepszacz parowy. To daje razy 1,5, więc jeszcze lepiej. Limit gumy jeszcze podnosimy. I prędkość zwiększamy tutaj, tego ogarnięcia wszystkiego. Dobra, dobra, dobra. Chyba teraz to wyrabia. Mamy limit gumy 500, więc powinno być git, nie powinno być żadnego problemu. I teraz kupujemy resztę gum, którą tutaj mamy. Więc kiwi jeszcze guma. Jeszcze te tutaj za 350 tysięcy. Ej, tutaj już są drogie gumy, za 800 tysięcy, spójrzcie, jest guma. A spoko, zarobimy sobie to na spokojnie. Tylko spójrzmy, co my mamy tutaj. Dawca gumy bąbelkowej, co to jest? Chwyć jeden, okej, dobra, i co to jest? Mogę to zjeść? Nie wiem, co to jest. Ej, to wygląda jak taka guma, która, pamiętacie? Ona tak oszukiwała, że jak się pociągnęło, to raził cię prąd. Nigdy nie lubiłem tego, to było okropne. To było okropne, bardzo nie lubiłem, jak ktoś mi tak robił. Pamiętacie? Czy nie? Dobra, <laughs> bo ja w sumie nie wiem, czy to nadal jest? Jakby można to nadal kupować? Takie gumy do żucia, które jak się wyciągało, to raził prąd. Ej, a co to jest? Okej. Ej, to daje tylko 25 dolarów. Okej, z tego spadają chyba jakieś gumy. Ej, ale nie chce mi się tego tak szczerze zbierać. Dobra, mamy 2 miliony, więc może kupmy sobie tutaj kolejne jeszcze gumy. Ej, czekaj, czekaj, czekaj. Przecież my mamy tam upgrader. Musimy ten upgrader kupić, bo przecież bez tego to będziemy dużo wolniej zarabiać. Więc pyk, kupujemy błyszczący upgrader. I teraz ile on nam daje? W sumie nie pokazuje nam, ile on nam daje. Ale daje raczej dużo. <laughs> Okej. Tutaj mamy za 2,5 miliona jeszcze. Szansa owalny upgrader. Kupujemy, bo akurat nas stać. Yo, jak to wygląda pięknie. Patrz, 31 tysięcy. A tutaj wychodzi ile? 70 tysięcy widziałem jedną chyba gumę. Ale tu jest pieniędzy. Dobra, idziemy z powrotem kupić kolejne gumy. Czekajcie, co my możemy w sumie teraz zrobić? Tutaj jest taki przycisk jak kup wszystko. Pamiętaj, że Game Pass kup wszystkie przyciski nie daje ci darmowych rzeczy. Ma to przyspieszyć proces i kupić wszystkie podkładki pod guziki, na które możesz sobie pozwolić. Ej, to fajne, nie będę musiał tutaj chodzić za każdym razem.
Będę mógł, wiecie, to kupić. I teraz wyobrażam sobie, że to będzie działało w taki sposób, że klikam i te gumy właśnie kupiły się automatycznie, widzicie? Kupiły się automatic. Super. A gdzie można rebirfa zrobić? Ojejku, tutaj są jakieś topowe osoby. Spójrzcie, my i tak mamy całkiem dużo. No może jednak nie, ponieważ widzimy, że tutaj osoba ma 37 milionów. Okej. Gdzie jest rebirth? Tier 1? Czekaj. Nie mam za bardzo pojęcia, gdzie mogę kupić pierwszy jakby rebirth. Tutaj już tak naprawdę mamy wszystko rozbudowane na maksa, więc nie można nic więcej rozbudować. Może co najwyżej tamte gumy jeszcze dodatkowe kupić. Twardy obby, finish for 2 minutes. Double rush? Okej, to nam coś będzie dawało po prostu. Dobra, idziemy w takim razie tutaj może. Double rush, dobra, idziemy, idziemy. Musimy to przejść i będziemy mieć razy dwa chyba pieniążki, więc to mi się podoba. Dobra, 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 na szczęście jest to bardzo prosty obby. I mamy razy dwa, okej. Okej, a czy to się jakoś łączy, że możemy na przykład... A czekaj, kupię wszystko. <gasps> Mamy wszystkie! Odrodzenie! You are now able to rebirth now or save up more money. Okej, jakieś tokeny. Dobra, teraz pytanie, widzowie. Czy ja mam robić rebirtha? Gdzie to jest rebirth? Jest rebirth, dobra. Dwa żetony odrodzenia jakieś dostałem. Okej, za 10 milionów. Trzy żetony odrodzenia. Aha, im więcej to zarabia, tym więcej będziemy dostawać tych całych żetonów odrodzenia. Ej, to jest akurat super, tylko do czego te żetony odrodzenia były potrzebne? Ojejku, spójrzcie. Tutaj naprawdę daje o 5000 więcej, widzicie? Jak to kupimy? Potrzebujemy jeden ten jakby pieniążek. Dobra, to wiecie co? Zrobimy sobie tego rebirfa. Mamy już 13 żetonów, jak to szybko leci. Okej, nawet nie wiem, jakim cudem to tak szybko leci, ale mamy 280 milionów. Okej, robimy odrodzenie. Ej, tutaj jest, dodaj ten upgrader. Kupiłem to. O! Game Passa. Nie, czekaj, co ja mogę tutaj... Gumki? Niekompatybilny z tym miejscem. To musi być w dobrym miejscu w takim razie postawione. Czekajcie, może gdzieś tutaj. Tak, tutaj to mogę dać. Za 100 tysięcy pieniążków mogę to dać dopiero. Okej, czyli już rozumiem. Dobra, dobra. Ej, fajna ta gra, tak szczerze. Co wy na to, żeby stać się najsilniejszym w niej? Dobra, pyk, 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 pyk. Zarabiamy pieniążki. I myk, mamy to. Pierwsze 200, 380 dolarów. Kup wszystko, teraz klikam. Ej, coś tutaj jeszcze jest, spójrzcie. Zarządzaj trenerami? Co to jest? <gasps> Okej. I tutaj mogę kupować te rzeczy, dobra. Otwieramy tutaj przejście i patrzcie, ile pieniążków tutaj leci. <laughs> 1000 już mamy. Dobra, oczywiście kupujemy wszystko, żeby nam wszystkie gumy tutaj ładnie działały. A, i muszę ten upgrader jeszcze kupić, tutaj jakiś któryś. Teraz mamy jakąś gumę jagodową, która daje dużo więcej, ale wiecie co, widzowie? A czemu tutaj wychodzą nam rzeczy automatycznie? A, my to kupiliśmy nawet przez przypadek. Nawet nie wiedziałem, <laughs> że my to kupiliśmy, a to jest już. Już nas stać na ulepszacz gumy, który tutaj stawiamy, widzicie? I tutaj się już ulepszają gumy. Tutaj możemy postawić jakiś kolejny ulepszacz, na przykład za 10 tysięcy. Co my chcemy teraz zrobić, to idziemy na trudne obby, żeby dostać więcej pieniążków. Nie będzie to takie łatwe, bo to już jest właśnie trudniejsze, sama nazwa to wskazuje, ale damy radę. Dobra, pyk, pyk.
Czy za pierwszym razem to przejdziemy? Ej, wychodzi na to, że ta... Nie, nie, nie udało nam się, nie wierzę. Dobra, czyli to jest dla prosów obby. Ej, no znowu przegrałem. Dobra, dobra, teraz dałem radę, ale widzę, że osoba przed nami też przegrała. Dobra. Nie, dobra, dobra, wiecie co? Idę na to proste obby, bo to tamto to nie ma szans w ogóle. Okej, to obby przeszliśmy bez problemu. Więc teraz dostajemy pieniążki razy 3 łącznie. Dobra, kupuję wszystko. Ale jazda, ile teraz pieniążków będzie zarabiane ładnie. Dobrze, dobrze, 10 tysięcy, co by tutaj kupić? Automatyczne otwieranie może więcej? O, dobra, więcej gum wypłacę. Siema, wypłaciłem. Okej, kupię jakiś ulepszacz tutaj. Ej, kupiłem te wszystkie ulepszacze. Dobra, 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 już nad tym aż tak nawet nie panuję. To teraz kupuję, patrz! Tutaj mam dobre miejsce na Noob Upgrader. Zobaczymy, co to daje w takim razie. Ej, to daje dużo, to daje chyba razy 10. Dodaje 250. Okej. Czyli to jest naprawdę bardzo dobre. 8 milionów możemy kupić kolejną zabawkę. Pokazuje, że mnożę przez 2, ale ja wolę dodaję 2000 za 15 milionów. Ten ulepszający przedmiot wymaga minimum 4 odrodzeń. Aha, czyli nie można tego od razu mieć. Would you like? Dobra, to chociaż to kupię. Widzicie? Nie da się od razu kupować tamtych rzeczy. Ale te tutaj nubki, <laughs> one wszystkie zmieniają nasze gumy na jeden kolor, ten sam. Więc całkiem śmiesznie. Dobra, mamy 3 miliony. Kupuję jeszcze raz wszystkie tutaj gumy, które się da. I szybko to się rozwija, dobrze. Dodajemy tutaj kolejny upgrader. Co my tutaj możemy sobie kupić? Za 100 tysięcy kolejne. Ej, za 100 tysięcy kolejne możemy kupić. Dobra, może tutaj kolejne. Czekaj, kupujemy kolejne? Mnożę razy... Czy bierzemy to? Nie, to już mamy. Mnożę przez 2 tam można dodać. Mnożę przez 1,5. To musimy zostawić w tym miejscu, tak mi się wydaje. To będzie najlepsze na to miejsce. Dobra, zostawiamy to. Super. I jeszcze tutaj zrobimy, dodaję 250 uderzeń. Nope, upgrade. Dobra, czyli tego już więcej nie ma, widzicie? 2 na 2, więcej tego nie można mieć. Za to spójrzcie, tutaj mamy naszych trenerów i można też tutaj postawić jakieś rzeczy. Widzicie? Bierzemy to za 2,5 miliona. Mamy już prawie 8 milionów, więc wiecie na co nas będzie stać? Na tą zabawkę, którą sobie przed chwilą kupiliśmy. Więc dobijmy te 8 miliona. Już prawie mamy. A ten upgrader ile on daje? Ulepszacz VIP? Zapomniałem, co on daje. Mnoży przez 3 razy 5. Dobra, to zostawiamy to. 3,5 raczej. Okej, tutaj mamy za... Nie, czekaj, nie ma tego. O nie, tego nie możemy tutaj postawić. To musimy to postawić gdzieś tutaj. Spójrzcie, w tym miejscu. Stawiamy za 8 milionów, mnoży przez 2. Pyk! Postawiliśmy, widzicie? Ile nam to teraz zarabia? To jest szok! Dobrze, i jeszcze w tym miejscu postawimy coś. To najlepsze postawimy. Pyk. Okej, postawiliśmy. Ej, my to już mamy tutaj, czekajcie.
W takim razie nie. Bierzemy to. Okej, jest git. Dobra, wszystko działa tak jak powinno. Teraz klikamy kup wszystko. I widzicie, ile zarabiamy pieniążków? Mamy już 10 milionów i możemy kupić sobie ostatnią gumę do żucia. Pyk, kupiliśmy ostatnią. Czy można zrobić rebirfa? Tak, pokazuje nam, że już możemy zrobić kolejnego rebirfa. A przecież chwilę teraz tylko graliśmy. Patrzcie, tutaj możemy kupić jakąś kolejną jeszcze gumę do żucia za 20 milionów. Ananasowa guma do żucia za 35 milionów i jeszcze za 50 milionów. Okej, to mi się podoba. Kupujemy ją w takim razie. Pyk! I mamy wszystkie gumy do żucia. Smak odblokowuje się po 5 odrodzeniach. Ok, czyli jak będziemy mieć 5 odrodzeń kolejnych, to kolejne jakby rzeczy będziemy mogli mieć. Dobra, tutaj mamy jeden żeton odrodzenia. To jest stanowczo za mało, musimy tego mieć więcej. Chcę przejść to trudne obby, nie ma innej opcji, muszę to przejść. Ale będzie trudno, ale musi się udać. Aaaa, przegrałem, no. Dobra, nie, nie uda się to. <laughs> Nie uda się. Za to przeszedłem ten prostszy. To prostsze obby. Mamy już 8 żetonów, 12 żetonów, jak to szybko leci. Ale jazda. 680 milionów. Kup wszystko. Już wszystko kupiłem, już nie mogę żadnych lepszych rzeczy. Dobra, to teraz sprawdźmy, co jeszcze tutaj kosztuje za te żetony. I tak szczerze to nic nie możemy kupić, bo potrzebujemy na przykład 4 odrodzenia tutaj. A nie, czekaj, 7. No tak. Tutaj na przykład 10 odrodzeń potrzebujemy. Nic nie kupimy teraz tutaj. Obecnie jesteśmy najbogatsi na serwerze. Mamy 2,5 biliona, ale nie będziemy w żadnych topkach, tak szczerze tutaj chyba. Chociaż spójrzmy, jak wyglądają właściwie topki. Nie, no to są jakieś noniliony. Ej, nie, czekaj. To są jakieś tysiące. Co to są? To są tysiące? Nie. 998 tysięcy pokazuje, ale nie pokazuje czego. A, to jest O! To jest O, czyli to jest jakaś liczba jeszcze. <gasps> Tutaj są osoby, które wpłaciły najwięcej robuxów. Czekajcie, czy my tutaj jesteśmy? Nie ma nas. <laughs> Okej. Ktoś ma 2748 rebirfów. Nie no, grubo ziomek, grubo tyle mieć rebirfów. Ja już nic więcej nie mogę kupić, więc wiecie co? No cóż. 20 żetonów odrodzenia, więcej nawet nam się nie pokazuje, więc odrodzenie 3 razy. Ej, 3 razy nam się to odrodzi w takim razie? Nie, czy to jest trzeci raz? Chyba trzeci raz, dobra. Kupuję. Okej, dostałem jakąś nową gumę do żucia. Siema. Czy ja mogę teraz kupić jakieś rzeczy za te tokeny? Chyba tak, ale cechy Tycoona jeszcze można kupić. Dodaję 10 dolarów z podstawowej wartości Gumballa, czyli tej gumy. Nie mogę tego nawet... Ej, mogę to kupić! Dodaję 20. Ej, to można wymaksować. Ej, to jest fajne, to można wszystko maksować. Szybsze chodzenie. Szybsze ustaw przenośnik gumowy na +1 powyżej prędkości bazowej. Kupię sobie to też. Kupię też to. Kupię wszystko, co jest po jeden ten żeton. Może nawet po dwa żetony. Dobra, po dwa żetony, bo to jest mega taniocha. Dobra, kupujemy jeszcze to. A, 7 odrodzeń potrzebuję. Widzicie, to jest to, o czym mówię. Niestety, widzicie... O, to mogę kupić. O, kupiłem to. Daję 2000. Git. A to mogę kupić? Nie, potrzebuję 10.
Jakiś tam powstań. <laughs> Nie wiem co to. Kupię jeszcze to, okej, tak. I resztę wsadzę właśnie tutaj. Dobra, dobra, super. I w takim razie powinniśmy bardzo dużo zarobić za naszą pierwszą gumę balonową, bo ona nam będzie zarabiała bardzo, bardzo dużo. Czekajcie, włączyła się tutaj ta guma. O, leci, leci, zobaczymy, ile ona będzie zarabiała. Uwaga. 41 dolarów, z bomby zarabia 41 dolarów, ale ona przechodzi jeszcze przez te wszystkie tutaj procesy. Więc słuchajcie, jak my ją teraz tutaj wyciągniemy, ona obecnie ma wartość 246 dolarów, a teraz 861. Ło, nie, czekaj, zrobiliśmy łącznie 1937 dolarów. No, za jedną gumę. Sami widzicie, jak to szybko już poleciało. To mi się podoba. Dobra, patrzcie, już lecą tutaj od razu z bomby kolejne gumy. Jak widzicie, z dużą prędkością już mamy 4000, więc kupujemy wszyściutko. Więc szybko można odrobić na kolejnego rebirfa. Kupujemy szybko mnożnik, żeby dał plus 100 od razu. Przejdę sobie również szybkie obby, żeby zarabiać więcej. I słuchajcie, ja nie wierzę, już mamy 180 tysięcy. Spójrzcie, już kupiłem połowę wszystkich gum balonowych, które się tylko dało. Możemy teraz w tym miejscu postawić nasze rzeczy, które świeżo kupiliśmy. Dodaję 250 uderzeń, kupujemy to. Tutaj też dodamy to, 250 uderzeń, dobra. To możemy zostawić wszystko. Co by tutaj jeszcze kupić? Mamy już 360 tysięcy. <laughs> Jakie to są już liczby, nie? Mamy już prawie 8 milionów, więc kupujemy tutaj właśnie ten mnożnik, który daje razy 2. A nie, czekajcie. Zrobimy go tutaj. Okej, ponieważ za 25 milionów bodajże, nie, za 15 milionów tylko. Mamy tutaj jakąś kolejną rzecz, która daje 2000. Widzicie? Dodaje o 2000 i to jest bez limitu, więc będziemy mogli je zamieniać tutaj sobie. Prawie uzbieraliśmy te 15 tysięcy. Chwila jeszcze ostatnia. Mamy 14, nie 15 tysięcy, tylko 15 milionów. I kupiliśmy to. Patrz na to. Zmień ten upgrader. Nie, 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 nie chcemy go zmieniać, ponieważ jest przekozacki. Patrz, ile on nam zarabia. Dobra, zmieniamy kolejny. Zmieniamy ten. Dobra, bez limitu, więc można postawić kolejny. <laughs> Co tu się odwala? Dobra, kolejny stawiamy, patrzcie, kolejny z bomby. I ten też zaraz zamienimy. Dawaj, przełącz. A, nie da się tego wyłączyć. Okej, nie da się tego upgradera zmienić. No dobra, no cóż, szkoda. Za to, co można, to tutaj coś postawić. Co my tutaj mamy? Tutaj można postawić ten kloner. 80% szans na to, że klonuje gumkę. W sensie tą gumę tutaj balonową. I czy on faktycznie klonuje? Ja nie mogę, patrz jak klonuje faktycznie. I teraz jak postawimy tutaj razy 2 na przykład, 67% szans, że razy 2. Postawiamy to? Chyba tak, chyba to jest najlepsza opcja. Dobra, stawiamy to. Pyk! I teraz mamy 130 milionów. W chwilę to zrobiliśmy, w chwilę. Dobra, zmienię ten upgrader.
Czy możemy to zamienić? Nie, to jest to dobre. Okej, tego nie zamieniamy. Serwer razy 2 rush. Ktoś to kupił. <gasps> Mnożnik razy 9 mamy. Double rush jeszcze trwa. Co jest grane? Ktoś kupił coś za robuxy. Dziękuję. O, serwer rush. Super, dziękuję. W sumie ktoś to kupił, wiesz, jednak fajnie. Dobra, pyk, za 500 milionów można kupić jakąś gumę balonową kolejną. Kolejna jest za 1 miliard. Sami widzicie, no jest grubo. To już są takie grube liczby. Patrz, lecą te nasze tutaj gumy balonowe. Ile ona ma? 102 tysiące wartości ma. Mamy już 1 miliard. <laughs> Możemy robić rebirfa. Spójrzcie, 13 żetonów mamy. Oczywiście te żetony odrodzenie dwa razy. Im więcej pieniędzy, tym więcej odrodzeń? Chyba jakoś tak to działa, tak mi się wydaje. Dobra, kupiłem sobie wszystkie te tutaj gumy, które mamy, więc już więcej rzeczy nie będziemy mogli mieć lepszych. Słuchajcie, odrodzenie jeden raz. Tak, im więcej pieniędzy, tym więcej odrodzeń możemy mieć. Super, to w takim razie czekamy na więcej odrodzeń. Na 5 minut rush kosztuje 600 robuxów. To kupujemy to, okej. Kupimy cały serwer, będzie szybciej zarabiał po prostu i to mi się podoba. I kupujemy jeszcze na 10 minut Sugar Rush. Okej, nie wiem, co to dokładnie działa, jak to działa. To jest chyba Sugar Rush. To coś. Ale spróbujmy to przejść, może będziemy jeszcze więcej zarabiać, zobaczymy. Okej, sprawdzamy. Nie, razy 9 cały czas zarabiamy. Mamy już 13 miliardów, możemy 4 razy się odrodzić. Dobijamy 5 razy? Tak sobie właśnie myślę, czy dobić. Widzowie, niestety z tego co widzę, już nie przychodzi tutaj więcej. O, przyszło więcej! Odrodzenie 5 razy, dobra, dobra, dobra. Czyli to jest troszeczkę opóźnione. Mamy arbuza! Okej, fajnie. No i co? Zaczynamy w takim razie. Najpierw ten darmowy, kup wszystko, okej. I zobaczymy, ile ten darmowy nam będzie zarabiał. Okej, on pewnie będzie dużo zarabiał. Czekaj, on tutaj spada? Tak, on tutaj spada, dobra. To czekajcie. Kupimy sobie... O, patrz, 41 dolarów z bomby ma. A my sobie chcemy kupić jeszcze cechy Tycoona. I spójrzcie, dodaję 50% z podstawowej wartości gumy. Dobra, kupujemy to. I teraz powinno być jeszcze więcej. Mamy 30 łącznie tych zabawek. Cyk. 41 cały czas. Coś jest nie tak, widzowie. O, teraz mamy 51. Okej, czyli troszeczkę tam zawsze na plus, zwłaszcza na początek. Dobra, otwieramy te tutaj gumy, niech one nam zarobią troszeczkę pieniążków i my sobie w tym czasie... O, mamy 24 tysiące już! Razy 14 mnożnik, to wszystko przez to. Okej, dobra, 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 to zaraz <laughs> lecimy z tematem. Tutaj widzę, zaczynamy znowu z grubej rury. Wow, patrzcie, jak wszystkie kule znowu poleciały. Dobra, dobra, dobra. Dobra, od razu wszystko kupujemy na maksa i lecimy kolejny sklep z tycoonami. Musimy tutaj kupić sobie właśnie to. Kupujemy to. Tak, kupujemy. Mnożnik razy 2,5. A co to jest? Mnoży się przez razy 2, szansa na błyski razy 5. Okej, to jest mega fajne. To jest chyba nawet lepsze od tej kaczuszki. Mamy też ulepszacz poczty, ale nie wiem w sumie po co mi to. Póki co tego nie kupujemy. Dobra, kupujemy to. O nie, 12 odrodzeń potrzebujemy, czyli nie. Ale kupujemy, czekaj.
Kupujemy to. Pyk. Jest kupione. Dobra, już mamy 3 miliony, jakim cudem? Dobra, to czekajcie, w takim razie jak już mamy 3 miliony, to muszę w tych miejscach postawić te tutaj odpowiednie maszyny. Mamy na przykład tutaj właśnie maszynę, która daje 100 tysięcy, za 100 tysięcy, która daje plus 250 tych mocy naszych gum balonowych. <laughs> Ale oczywiście my sobie je wymienimy niedługo. Okej, 2 maksymalnie możemy. Mamy już 5 milionów, więc to też mi się podoba. Tutaj dodajemy jeszcze mnoży razy 2, a w tym miejscu potrzebujemy... O, dodaję... To musimy kupić za 15 milionów chyba. Tak, dobra, kupuję. Ten wzmacniacz smaku jest bardzo fajny, też musimy go kupić. Dobra, patrzcie, już 3 razy w sumie łącznie kliknąłem. Patrz, mogę już kolejne odrodzenie robić. Co jest grane? Okej. Okej, czemu mogę od razu z bomby kolejne odrodzenie? Nie wiem, o co tutaj chodzi, ale mamy 77 milionów, więc stać nas już na tą maszynę, która tutaj jest bardzo przydatna. Kupujemy ją w takim razie. I ona bez limitu, mogę jej mieć ile chcę tylko. Co? Okej. Okej, zobaczymy, jak to w sumie teraz działa. A nie, widzicie? 2 na 2 można maksymalnie. Ale dodamy jeszcze tutaj to, okej. I teraz możemy z powrotem tutaj sobie kupić te wszystkie nowe rzeczy. Więc pyk, 5 bilionów już potrzebujemy tutaj. Mamy łącznie 10 rebirthów, więc to mi się podoba. Mamy już 80 miliardów, więc możemy sobie na spokojnie tutaj kupić ostatnie te tutaj zabawki. I pyk, mamy 60, nie miliardów, no tak, to są miliardy, biliony. Mamy mnożnik tylko razy 7, coś mi tutaj nie pasuje, widzowie. Razy 2 raż, kupujemy to za 600 robuxów, pyk. Niech cały serwer znowu będzie się bawił, pyk. I mamy mnożnik razy 14 znowu, zarabiamy dużo więcej. Dobra, postanowiłem, że resztę tych rebirth coinsów wydam na to. I teraz razy 2 chyba więcej będzie nam po prostu wypadać tych rzeczy z tego. I jeszcze to sobie kupię. Dobra, dobra, kupiłem. Powinienem jeszcze więcej teraz zarabiać. Mamy łącznie do odebrania 6 rebirthów. Jeśli zastanawiam się, czy czekać do 10. No, wtedy moglibyśmy mieć kolejną rzecz. Ponieważ 25 rebirthów potrzebujemy. A, czyli 15 aż musiałbym odebrać. No pytanie, czy chcemy aż czekać do 15? Dobra, zrobię tego rebirtha teraz. Już nie chce mi się czekać tak szczerze, a to naprawdę szybko pójdzie. Szybko pójdzie to wszystko. Kupuję sobie, może to, dobra. I jeszcze raz, dobra, maksymalnie mamy już to wymaksowane. Kupimy sobie 2 razy to. Szybsze chodzenie sobie troszeczkę kupię, żeby wiadomo, szybciej chodzić. O, my mamy szybsze chodzenie, super. Automatyczne zbieranie, też to kupuję. I za 10 to, tak, dobra. Sprawdźmy, ile nam gum zostało do odblokowania. Co jest grane?
Czemu to jest tak dużo gum do odblokowania? Sam odblokowuje się po 3000 rebirthów? Przecież w topce nie ma osoby, która ma 3000 rebirthów. Spójrzcie. 2700. Więc jak widzicie, nawet osoba, która jest pierwsza w topce, nie przeszła tej gry do końca. To jest po prostu niesamowite, widzowie. To jest niesamowite. Ja nie mogę. Dobra, dobra, wiecie co? Fajnie mi się gra w tą grę, ale już muszę przyznać, że musimy to zakończyć. Tak, zakończmy to. Dzięki bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam do sklepu wojanshop.pl po nowe plecaki i inne fajne gadżety i rzeczy. Więc zapraszam, pierwsza linia w opisie. No i do zobaczenia, widzowie, w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się i cześć. Puu!